Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, robimy sobie film wiadomości od góry na tą chwilę, na ten moment, czyli co ważnego chce być Wam przekazane. I grupa numer jeden dzisiaj ma pieczątkę z serduszkiem i grupa numer dwa ma pieczątkę z pociągiem. I zawsze, słuchajcie, czasami są dwie grupy, czasami trzy, czasami jedna, czasami cztery, dlatego że słucham intuicji i mm, tutaj czuję po prostu, że wszystkie ważne informacje zmieszczą się albo w tej grupie, albo w tej grupie i nie potrzeba tutaj kolejnych grup, więc wybierzcie tą grupę, która najbardziej Was przyciąga, a ja przechodzę już do grupy numer jeden. I witam serdecznie osoby, które wybrały grupę numer jeden i już, słuchajcie, mam tutaj Wasze karty. E, macie mm, słonika, macie sowę, macie mm, liska. I Wasze przesłanie, jakby wiadomość najważniejsza na ten moment, na tą chwilę jest taka, że jakaś sytuacja w Waszym życiu tu i teraz wymaga Waszej reakcji, ale reakcji i nie miejcie, nie zakładajcie różowych okularów. Coś Wasza intuicja pragnie Wam bardzo mocnego przekazać i um, robi to za pośrednictwem wątpliwości. Jeżeli wąt- macie wątpliwości w kierunku co do jakiejś osoby, w kierunku, nie wiem, pracy, którą chcecie podjąć, albo Wasza intuicja podpowiada Wam, że coś jest nie tak, że coś tutaj nie gra, um, nie podważajcie tego, dlatego że tutaj, słuchajcie, pokazują mi się takie energie, które mówią o tym, że ponownie jakiś schemat, jakaś historia może się powtórzyć, która już minęła, która była w przeszłości i żeby teraz nie ignorować tych sygnałów. I to może być, słuchajcie, prosta sytuacja, w których, e, na, w której na przykład e, ktoś nie jest wobec Was szczery, przyjaciel, przyjaciółka, um, i ze względu na to, że tą osobę cenicie i ta osoba Wam mówi, że tobie się wydaje, na pewno tak nie jest i chce Wam, Was przekonać do swojego punktu widzenia. I Wy tutaj w tym momencie możecie właśnie zmieniać swoje zdanie, czyli jakby intuicja Wam podpowiada, że z tą osobą coś nie gra, że jej zachowania są troszkę takie uszczypliwe albo toksyczne, albo że ta osoba dziwnie się zachowuje i Wasza intuicja podpowiada, że albo warto uciekać, albo nie podejmować się tego, albo nie iść na jakieś spotkanie. I Wy możecie tylko i wyłącznie ze względu na to, że chcecie wierzyć w słowom tym, tej osoby lub chcecie wierzyć jakimś zapewnieniom, to właśnie przez to jakby wierzycie, staracie się przekonać do tej osoby, do tej sytuacji. To też może być sytuacja, w której na przykład staracie się o jakąś pracę, byliście na rozmowie, macie się zastanowić, czy podejmujecie tą decyzję, czy też nie. I wasza intuicja podpowiada, że coś z tą umową nie gra, że coś tu jest nie halo, że coś tutaj po prostu jest nie tak. I osoby, które mm, na przykład Wam o tej pracy opowiadają, czy starają się Was przekonać do tej pracy, będą wszystko przedstawiać w całkowicie innym świetle, żeby całkowicie zaprzeczyć Waszym wątpliwościom.
No i tutaj, słuchajcie, zaufajcie swojej intuicji. Więc u Was, u niektórych z Was to mogą być sytuacje związkowe. Na przykład czujecie, że ktoś Was oszukuje, że ktoś nie jest wobec Was szczery. Czasami lepiej zaufać swojej intuicji niż jakby ślepo wierzyć obietnicom, albo też, wiecie, tak przekonywać siebie samego i zagłuszać swoją intuicję. To może być sytuacja z pracą, to może być sytuacja z zakupem, czyli ktoś może planować, nie wiem, zakup samochodu, zakup telefonu i sprzedawca Was na przykład um, mocno przekonuje, że warto, że to jest okazja, że wszystko będzie świetnie, a Wy macie takie dziwne uczucie, że może lepiej poczekać, może lepiej nie. Zaufajcie. Zaufajcie temu, co mówi Wasza intuicja, bo coś się nie zgadza. Coś się nie zgadza i ważne, żebyście poczekali i zobaczyli na to wszystko z szerszej perspektywy. Więc jeżeli możecie przełożyć jakieś decyzje albo zaufać swojej intuicji, zróbcie to, dlatego że możecie wplątać się w coś i potem, wiecie, podejść do tego, że no, no to dobrze przeczuwałam albo dobrze czułam, no i czemu ja na przykład na tamten moment nie posłuchałam samej siebie. Więc to może być właśnie taki, słuchajcie, moment w przyszłości, kiedy będziecie troszeczkę na siebie źli, że wtedy nie posłuchaliście właśnie swojego głosu rozsądku, swojej intuicji. Duch, słuchajcie, Liska mówi o sprycie, mówi przede wszystkim o tym, żeby działać szybko, zdecydowanie. Czyli jeżeli czujecie, że nie wiem, jakiś kredyt nie jest dla Was, że to może być oszustwo, albo że nie wiem, umówiliście się z kimś na spotkanie, ale czujecie, że to nie będzie to, że to będzie niewypał, że będziecie się źle czuć, jeszcze być może macie czas na reakcję, żeby zareagować, żeby coś zmienić, żeby zobaczyć. Działajcie. Nie pozostańcie bierni, tylko sprawdźcie, czy wasza intuicja faktycznie tutaj ma rację, bo tutaj przy was mogą być takie osoby, te, które potrzebują stricte takich mocnych dowodów. Więc nawet jeżeli jakaś umowa wam nie gra, coś wam nie gra, a macie tą umowę przy sobie, idźcie, nie wiem, do prawnika, zapytajcie się kogoś, kto się na tym zna i e, przeanalizujcie sobie to wszystko. Natomiast wasza główna wiadomość to jest troszeczkę taka wiadomość od wszechświata, która na szybko chce się pojawić, żebyście mm, przemyśleli to, co teraz robicie, żebyście przemyśleli to, czemu wierzycie albo w co idziecie, bo coś, co teraz robicie, nad czym się skupiacie lub jakie decyzje podejmujecie, po prostu nie są dla Was i mogą nie do końca być dla Was dobre. Więc trzeba spojrzeć z szerszej perspektywy i jeszcze raz się nad tym zastanowić, czy na pewno to jest prawda, to co ta osoba mówi, co ktoś zapewnia. Zaufajcie swojej intuicji. I zobaczymy sobie, co dalej, jakie wiadomości dla Was na tą chwilę, na ten moment chce przekazać góra.
To już, słuchajcie, odsunę, bo tutaj czuję, że ten temat będzie już zamknięty, więc sobie to przesuniemy i zobaczymy, co jeszcze góra pragnie Wam przekazać, jakie wiadomości, co tutaj istotnego. Mamy energię księżyca. To jest energia, która mówi o tym, że chwilowo możecie nie wiedzieć, co będzie w przyszłości, jak pewne sprawy się potoczą. Natomiast energia księżyca mówi o tym, żeby zaufać, uwierzyć, jesteście prowadzeni i niezależnie z czym teraz się zmagacie i nie wiecie, jaki będzie wynik końcowy, zawsze możecie, słuchajcie, poprosić anioły o pomoc, o wsparcie, żeby po prostu rozwiązanie było dla Was dobre. Czy żeby góra działała najlepiej jak potrafi, ale dla Was. I otwórzcie się, słuchajcie, na rozwiązania, bo czasami, gdy poprosimy górę o wsparcie, czyli na przykład marzy Wam się jakaś praca i prosicie górę o wsparcie, o najlepsze rozwiązanie na przykład, a nie konkretnie, żeby dostać tą pracę. Ważna tutaj, słuchajcie, jest właśnie ta otwartość, żeby otworzyć się na najlepsze rozwiązanie względem góry, tak jak góra uważa, że najlepiej będzie dla Was. Dlatego, że wyższe energie czasami, no wiecie, wiedzą więcej niż my, są w stanie widzieć tak naprawdę wiele w, w przód, że tak powiem. I staracie się o jakąś pracę i, poprosi, i poprosiliście na przykład o najlepsze możliwe rozwiązanie, żeby ta sprawa potoczyła się najlepiej dla Was i Wy na przykład tej pracy nie otrzymaliście. To nie jest, słuchajcie, znak, że góra Was nie wspiera. Właśnie to jest znak, że góra zadziałała i być może ochroniła Was przed jakąś pracą, która na dłuższy czas byłaby dla Was bardzo niekorzystna, mimo że Wam wydaje się, że byłoby inaczej. Więc jeżeli prosicie tutaj górę o prowadzenie, o najlepsze rozwiązanie, musicie liczyć się z tym i być otwarci na to, co Was spotka. Dlatego, że nie zawsze odmowa, czy nie zawsze rezygnacja z czegoś, czy nie zawsze, nie wiem, tutaj odwołanie jakiegoś spotkania jest złe, dlatego że góra wie więcej i góra Was może chronić przed czymś. Ok? Więc tutaj po prostu zaufajcie i poproście o najlepsze z możliwych rozwiązań. Macie trójeczkę mieczy. Góra przede wszystkim chce Wam przekazać, że nie jesteście sami i zobaczcie na tą tutaj zbieżność. Trójka mieczy to jest energia mm, takiego ponurego nastroju, takiego, gdzie się o wszystko zamartwiamy, gdzie czujemy, że może myśli nie, czy rzeczy nie układają się po naszej myśli. Trójka mieczy jest energią smutku, takiego zostania samemu jakby w deszczu, czyli jakbyście byli na środku ulicy i zaczęła po prostu być ulewa. I to jest takie uczucie, to jest taki smutek, troszeczkę bezradność, takie poczucie zagubienia, że być może nie ma nikogo koło was, kto was wesprze, albo teraz potrzebujecie szczerej rozmowy, przytulenia.
I tutaj, słuchajcie, przychodzi giermek kielichów i ja czuję, że to nie jest konkretna osoba, chociaż u niektórych z Was to może być jakiś przyjaciel, przyjaciółka, ale dla większości z Was słyszę i widzę, że jest to, słuchajcie, góra, czy też aniołowie, w zależności w kogo wierzycie, która przychodzi do Was i chce Wam dać ten kielich i Was pocieszyć. Więc to jest, słuchajcie, jasny znak, że jesteście wspierani, jesteście pod dobrą opieką, że góra robi wszystko, żebyście byli bezpieczni i nie jesteście z tym sami. Jeżeli czujecie się sami, zwróćcie się ku górze, poproście o prowadzenie, poproście o jakiś być może znak lub o to nawet, żeby pojawiła się jakaś osoba, która pomoże Wam w tym cięższym czasie, tak? Natomiast nie jesteście sami i góra bardzo mocno podkreśla to, że Was widzi, że słyszy Wasze prośby, że działa, tylko musicie czasami uzbroić się bardziej w cierpliwość albo właśnie w to zaufanie. I macie energię piąteczki buław i energię dziewiątki mieczy. Przede wszystkim, jeżeli w ostatnim czasie mieliście złe sny, koszmary i boicie się, że coś złego się wydarzy, macie jakieś takie przeczucie, że coś złego się wydarzy albo sny nie były do końca jakieś pozytywne, nie bójcie się, że to się sprawdzi, że to się spełni. To są tylko sny i tutaj czuję, że nie macie o co się martwić. Nic złego się nie wydarzy, nic złego tutaj do Was nie przyjdzie. Piątka buław to jest troszeczkę takie zamieszanie, yy, czyli nie widzicie pewnych odpowiedzi, nie widzicie pewnych rozwiązań, bo za dużo się dzieje, albo szukacie odpowiedzi tam, gdzie nie trzeba. Czyli czasami najlepszym, co możecie zrobić niezależnie od sytuacji, to po prostu poprosić górę o prowadzenie, zaufać, że jesteście prowadzeni yy, i wszystko się wyklaruje, wszystko na spokojnie się rozjaśni, bo czasami sami siebie nakręcamy niepotrzebnie, albo też pomijamy niektóre rzeczy, bo chcemy usilnie w coś wierzyć. Więc dla Was krótkie, w skrócie to przesłanie jest takie, żebyście zastanowili się, w co usilnie chcecie wierzyć, a Wasza intuicja mówi Wam inaczej, bo warto tutaj zobaczyć na to z szerszej perspektywy, spojrzeć na to z szerszej perspektywy, ale też zdecydowanie widać sytuację, że góra bardzo mocno Was wspiera, Was widzi, obserwuje Was i przekazuje, że nie jesteście sami, że Was wspiera, że jesteście kochani i że możecie czuć się bezpiecznie, bo nic złego się nie wydarzy. Więc tak to mi się dla Was pokazuje. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę do grupy numer dwa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które mają, e, które wybrały grupę numer dwa i Wy macie jaszczurkę i macie koliberka. I wasza pierwsza grupa była bardzo z takimi troszeczkę cięższymi energiami, coś do przepracowania, coś do zrobienia, słowa otuchy i wsparcia, ale wasza grupa pokazuje się bardzo silnie pod względem manifestacji, spełniania marzeń. Czyli góra chce Wam przekazać, że teraz idzie do Was bardzo pozytywny czas, bardzo pozytywne wydarzenia, więc bądźcie pozytywnej myśli. Przede wszystkim macie ducha jaszczurki, który mówi o tym, żeby właśnie marzyć, żeby ten świat, który Wy chcecie stworzyć, żeby właśnie zaczął się realizować. I macie energię, żeby być tu i teraz, tak? Czyli żeby cieszyć się tym, co macie tu i teraz, żeby docenić, co dobrego Was spotyka, bo niektórzy z Was, malutka część z Was, mimo tego, że rzeczy układają się dobrze, możecie być niezadowoleni, możecie czuć jakiś brak, a że na przykład, nie wiem, finanse nie idą tak dobrze, albo że, nie wiem, w relacjach mi się nie układa, albo jeszcze jakieś inne rzeczy, że nie wiem, pogoda jest za oknem brzydka, ale właśnie z tą energią chodzi o to, żeby dostrzec to, co faktycznie jest dobre. Czyli jasne, są jakieś rzeczy, nad którymi chcecie popracować, chcecie, żeby pewne rzeczy się pozmieniało, no to wtedy nad tym pracujecie, tak? Natomiast ym, zaraz do tego dojdę. Natomiast bycie tu i teraz pozwoli Wam być wdzięcznym za to, że nie wiem, macie ciepło w mieszkaniu, że macie się w co ubrać, że możecie kupić swoje ulubione jedzenie, że nie wiem, macie stabilną pracę, a niektórzy cały czas jej szukają. Czyli w tym byciu tu i teraz to jest taka wiadomość od góry, żebyście dostrzegli, jak dużo rzeczy macie dobrych w, ży- w życiu, ale nie porównywać tego na zasadzie, że okej, taka malutka część jest rzeczy dobrych, a tyle złych, tylko skupić się na tych rzeczach, które są dobre. Bo pamiętajcie, że w życiu nic nie jest na stałe i nawet te malutkie rzeczy, które są dobre, możemy utracić, jeżeli za bardzo skupimy się na tym, co nie wychodzi, na tym, co złe. Bo to, co dobre, trzeba pielęgnować, trzeba za to być wdzięcznym, yy, trzeba to doceniać, póki to jest koło nas, chociaż może to być ciężkie. Natomiast te energie mówią o tym, że do Was idzie spełnienie marzeń, że macie szansę stworzyć takie życie, o jakim marzycie. Czyli jeżeli szukacie pracy, niedługo tą pracę możecie znaleźć. Jeżeli szukacie miłości, niedługo ta miłość może do Was przyjść. Ale bądźcie otwarci i cieszcie się każdym dniem, każdą chwilą, która jest tu i teraz. Nawet jeżeli nie ma koło Was teraz tego wymarzonego partnera, to i tak cieszcie się tym, że macie, jesteście zdrowi, że żyjecie, że macie co zjeść, że macie, że możecie iść na kawę, że widzicie, że słyszycie. Tak? I te do, ta dobra rzecz, o której wy marzycie, ona do Was przyjdzie. I to jest też takie zapewnienie, że mm, nie macie się czym przejmować, nie macie czym się martwić, bo spełnienie Waszych marzeń do Was przyjdzie i wszystko pozytywnie się ułoży. Natomiast nie zapominajcie o tym, co jest dobre tu i teraz. I co tutaj jeszcze dla Was? Już sobie patrzymy. Grupa numer dwa. Wy macie energię szóstki kielichów. To jest życzliwość. Życzliwość wobec samego siebie, życzliwość wobec świata, większa miłość, większe patrzenie sercem, więc góra chce, żebyście bardziej otworzyli swoje serca na miłość, na piękno, na dobre rzeczy. Że nawet jeżeli, nie wiem, w ciągu dnia wszystko idzie Wam wspaniale i wydarzy się ta jedna rzecz, na przykład zacznie padać deszcz, a Wy nie lubicie deszczu, czy nie wiem, pójdziecie po ulubione pierogi i tych ulubionych pierogów nie ma, to żeby się nie wściekać i nie skreślać całego dnia, Tylko otworzyć się na inne rozwiązania. Może to jest najlepszy dzień, żeby, nie wiem, kupić nowy parasol, który będzie Wam bardzo się podobać i mimo deszczu będziecie czuć się fajnie, bo macie ładny parasol. Albo spróbować innego nowego jedzenia, które być może lepiej Wam posmakuje. Więc nigdy nie skreślajcie dnia, nigdy nie skreślajcie całego um, jakiejś sytuacji. Nawet jeżeli coś się ułoży nie po Waszej myśli, to patrzcie na to z szerszej perspektywy, że mimo tej jednej rzeczy na przykład cały dzień był udany, albo inne rzeczy idą dobrze. Nie warto się przejmować tym, co z perspektywy czasu za pięć dziesięć lat nie będzie mieć dla Was znaczenia. Czyli na przykład nie znajdziecie terminu do kosmetyczki, za dziesięć lat nie będziecie nawet o tym pamiętać. A nawet jeśli to nie będzie mieć to znaczenia, czy właśnie, nie wiem, nie uda Wam się na razie kupić wymarzonego telefonu, no nic się nie stanie, macie na to całe życie przed Wami i jeżeli nie teraz, no to w przyszłości Wam się to uda. I właśnie tutaj o to chodzi, żebyście zaczęli myśleć o tym, co chcecie, żeby się w Waszym życiu ziściło, bo to, o czym będziecie myśleć i będziecie chcieli i bardzo mocno pragnąć, będziecie chcieli, jejku, język mi się popląt-, poplątał, to, czego najbardziej pragniecie, to, czego najbardziej chcecie, na tym się skupcie, ale też skupiajcie się, skupcie się na tym, co tu i teraz jest już dla Was dobre, a być może o tym zapominacie, pomijacie. To też, słuchajcie, nie chodzi o taką wdzięczność, jak każdemu się kojarzy, że nie wiem, o muszę być wdzięczną, no i super, czyli muszę za wszystko dziękować, żeby tego nie utracić. To nie o to chodzi. Chodzi po prostu o to, żeby zmienić ten swój nawyk takich myśli, że nie wiem, pada deszcz, no to już o dzień do dupy. Nie o to chodzi, chodzi o to właśnie, żeby okej, pada deszcz, ale jestem w domu, mam na przykład dzień wolny, no to mogę napić się gorącej czekolady na przykład, no nie? I tutaj chodzi, Wszechświat mówi o to, chodzi głównie o to, że wasze marzenia się spełnią, wasze spełnienie marzeń do was idzie i to, czego pragniecie, do was przyjdzie, ale żeby się nie przejmować małymi rzeczami, dlatego że życie jest piękne, żyjecie, doświadczacie i, i to powinno być dla was dobre i góra chce, żebyście byli szczęśliwi i radośni przez cały ten czas. Więc nie chcę, żebyście się przejmowali jakimiś małymi potyczkami czy małymi problemami, które napotkacie, bo z perspektywy większej tych dobrych rzeczy będzie znacznie więcej w przyszłości i dobre rzeczy do Was idą. Więc energia też Królowej Buław mówi mi o tym, żeby zacząć walczyć o swoje marzenia, o swoje plany. Jeżeli marzycie o tym, żeby pójść na studia, no to jest najwyższy czas, żeby poszukać, zobaczyć, porównać. Nawet jeżeli się boicie, że nie wiem, że jesteście zbyt starzy na studia, albo że Wam się nie uda, że nie pogodzicie, co Wam szkodzi spróbować.
W każdej chwili zawsze możecie zmienić zdanie, w każdej chwili możecie z czegoś zrezygnować, ale jeżeli czujecie, że coś bardzo chcecie, warto spróbować, dać sobie tą szansę, a jeżeli nie wyjdzie, no to będziecie już przynajmniej wiedzieć, że okej, nie tędy droga, no to zobaczę, co innego dobrego mogę wymyślić dla siebie samego. I macie czwóreczkę mieczy i dla mnie w zakończeniu jest to piękna energia, która mówi o tym, że możecie być spokoj-, spokojni. Nawet jeżeli do, dookoła Was dzieją się różne rzeczy, jest jakiś chaos, nieporozumienia, nie musicie niczym się przejmować, bo Wy idziecie w dobrą, idziecie dobrą drogą, idziecie mm, w kierunku spełnienia swoich planów, celów, marzeń. Więc jeżeli szukacie pracy, dalej jej szukajcie, nie poddawajcie się. Jeżeli, nie wiem, marzycie o zielonej sukience, której nie możecie nigdzie znaleźć, to miejcie ją na uwadze i, roz-, i rozglądajcie się, może akurat na nią natraficie, tak? Jakby wiem, że to jest taki trochę błahy przykład, dla, nieko-, dla niektórych z Was może być właśnie ważny, tak? Natomiast w skrócie Wasza grupa jest, e, mówi o tym, że Wy bardzo mocno przyciągacie do siebie różne teraz rzeczy i żeby zmanifestować swoje marzenia, życie, jakie, jakiego pragniecie, to właśnie musicie skupić się na tym, czego pragniecie, czego chcecie. I jeżeli będą małe po tym, ym, po tej drodze, małe przeciwności, to nie zrażać się nimi, tylko i tak skupić na tym, co jest piękne w waszym życiu. Bo jeżeli skupiamy się na tym, co jest piękne, co nas otacza i jest dobre, podnosimy swoją energię i o to chodzi. Bo jak spadniemy, wiecie, w taką energię tego nie lubię, tego nie chcę, to wtedy też zaczynamy, wiecie, iść taką energię chaosu. Więc skupcie się na tym, czego pragniecie, skupcie się na tym, czego chcecie. Idzie spełnienie jakiegoś waszego marzenia. Coś uda się bardzo mocno po waszej myśli. Idziecie dobrą drogą, ale cieszcie się tym, co jest tu i teraz. Nie skreślajcie niczego e, pierwszym razem. Jeżeli nawet za pierwszym razem coś się nie uda, dalej szukajcie rozwiązań. Jeżeli coś jest waszym marzeniem, warto w tym kierunku pójść. Więc tak to mi się dla Was pokazuje. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Pozdrawiam Was cieplutko i pa pa.